Siemanko. Słuchajcie, nagrywam filmik, bo chciałbym się odnieść do, do, do jej rozmowy, znaczy tego nagrania yy, Żuroma, który tam nagrał, że nie znam się na Facebooku, yy, że tak powiem, powinienem brać jakieś tam proszki na Alzheimera, mam nie, nieścisłe wiadomości, więc może zacznę od tego. Po pierwsze, nie muszę się znać na Facebooku i nie muszę brać nikogo do obsługi, nie, także tutaj to jest po pierwsze. Po drugie, Żurom, wziąłem proszki na Alzheimera i przypomniało mi się, że powiedziałem Ci, żebyś skasował wszystkie moje filmiki, które ze mną masz, bo sobie nie życzę, żebyś je udostępniał na swoim profilu. Nie zrobiłeś tego, więc ja teraz mam taką propozycję, bo powiedziałeś, że forsa nie jest najważniejsza, słowo, słowo jest droższe od pieniędzy, więc słuchaj mnie tu. Weź pokaż liczniki, ile, ile, ile miałeś wyświetleń tych moich filmików. Pokaż, bo tu masz liczniki włączone, dobrze, skoro się nie znam, to ci tylko podpowiadam, że możesz pokazać nam liczniki, ile zarobiłeś na tych filmikach. I słuchaj, jak masz jaja, to przekaż wszystkie te pieniądze na jakiś tam, powiedzmy, dobry cel, czyli powiedzmy yy, dla, dla trudnej młodzieży, czy, czy powiedzmy na, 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 nie wiem, na schronisko dla zwierząt na paluchu i pokaż to oficjalnie, bo skoro hajs nie najważniejszy, no to kurwa rozumiem, że to zrobisz. Po drugie, mówisz, że nie mam dobrej wiedzy na temat tego, że, że z filmu zostałeś odsunięty. Po pierwsze, nie, nawet nie masz kontraktu, pokaż ten kontrakt, to jest po pierwsze, nie masz, także nawet nie mogłeś grać, to jest raz. Dwa, Konrad cię sam, że tak powiem, podwykreślał, poblokował, nawet nie możesz do niego zadzwonić, a jeżeli możesz, to pokaż, w jaki sposób to zadzwonisz ze swojego telefonu, który masz zablokowany. Cóż dalej, czyli dalej kłamiesz, dalej, dalej brniesz coś, dalej y, używasz kurwa misiek, a misiek to, misiek tamto, gówno cię to obchodzi co misiek. Weź pilnuj swojego życia kurwa i tyle. No coś, coś, coś tu tutaj dodać. Dobrze wiesz, że zablokowałem cię, jesteś usunięty z moich znajomych, nie życzę sobie, abyś kurwa nagrywał filmiki jakiekolwiek już o mnie, czy ze mną, czy ze mną to już nie nagrasz, wiadomo. Ale ani puszczał, ani, bo, bo to nie, ja sobie tego po prostu nie życzę. Czy ty nie rozumiesz tego? Już każdy ci to tłumaczy, jakoś tego nie rozumiesz. Cóż, no chyba to chyba tyle, bo, bo co ja mogę tu więcej na temat tego, tego Żuroma opowiadać. Nie, ja mam ogólnie nie ma, nie mam nic do niego, niech sobie żyje długo i namiętnie, a jeżeli ktoś ma jakieś tam z nim sprawy, to niech sobie to wyjaśni, z, z, jeżeli bo są prośby tam, żeby jakieś papiery pokazał coś, nie interesuje mnie to. Teraz odniosę się do tych D P kowców może, bo każdy tam ciśnie, że wszyscy D P kowcy to frajery. No kurwa, ludzie, opamiętajcie się, bo pójdziecie siedzieć, to będzie, zobaczymy, czy wtedy, wtedy tam powiecie coś, coś takiego. Bo musicie to jednak rozgraniczać, nie możecie mówić, że wszyscy, co poszli na D P K, to są frajery, kurwa. Przecież tu gro ludzi poszło, kurwa, na D P K, nie, nie, nie są frajerami, do kurwy nędzy. Czemuś wy ciśniecie, to jest, to jest w ogóle, nie wiem, nie wiem, co wy macie w tych głowach. Ja mówię, jak pójdziecie siedzieć, to zobaczymy, czy będziecie mówić, że wszyscy, że wszyscy D P kowcy to frajerzy.
Są, są grupy, są ludzie, którzy, żeby zamknąć tematy spraw i tak dalej, nie płacić grzywien, nie płacić, nie, nie, nie siedzieć po ileś lat więzienia, poddali się D P K. To nie znaczy, że są frajerzy i jacyś, że tak powiem, potwierdzacze, jak wy to nazywacie. Ja tylko mówię, ja się do tego nie przykładam i mówię wam, że to, co mówicie, to jest kurwa naprawdę, no nie chcę używać brzydkich słów, nieładnie co najmniej. Także to, to, to jest takie moje zdanie. Oczywiście pozdrawiam wszystkich. <clears throat> No cóż, zapraszam na, na, na swój profil stop konfidentom kropka p l. No i co, wszystkiego dobrego.